Transfer Sama Greenwooda z Leeds United to prawdziwy dynamit. Za dwa miliony euro stając się najdroższym zakupem w historii klubu. Portowcy ściągnęli dwudziestotrzyletniego Anglika, który w Championship dla Preston North End zaliczył pięć goli i trzy asysty w trzydziestu ośmiu meczach. Kessler, znający angielski rynek jak własną kieszeń po pracy w Hull City, dokonał cudu, sprowadzając zawodnika z takim C V do Szczecina. Greenwood to nie tylko talent, ale i obietnica, że Ekstraklasa zobaczy nową jakość. Młody gość, który grał w Premier League, może tu zostać królem boiska. To jednak nie koniec transferowych fajerwerków. Pogoń przechytrzyła Cracovię, zgarniając dwudziestotrzyletniego Rajmunda Molnara z M T K Budapeszt za półtora miliona euro. Węgierski napastnik ma wypełnić buty Koulourisa, a to zadanie godne Herkulesa. Do tego klub dorzucił skrzydłowego